Panie dyrektorze, gratuluję świetnej ramówki programowej. Co pana zdaniem jest najważniejsze przy tworzeniu telewizji, która przyciąga i utrzymuje widza?
Ciągle jedno.
Czyli?
Odczytać, czego widownia potrzebuje i czego szuka w telewizorze.
No to jest bardzo ważne pytanie. Czego widzowie szukają w telewizji pana zdaniem?
Dzisiaj na pewno jednej rzeczy. Eskapizmu. Zapomnienia. Mamy tak cholernie trudne życie, że telewizor to jest taka wyspa, gdzie, gdzie mogę na chwilę przycupnąć, gdzie nikt ode mnie niczego nie chce, gdzie to ja jestem sędzią. Wysyłam es em esy albo każę i nie wysyłam. Więc to jest specyficzna historia. Wiele lat temu były inne motywacje, ale z biegiem czasu, z pojawieniem się innych mediów, ta telewizja może ma trochę starszą widownię niż miała kiedyś, ale ciągle ma i ciągle daje szansę na to, żeby rano, w południe, a przede wszystkim wieczorem inaczej spędzić czas.
A co pana zdaniem jest najlepszym wabikiem na widza? Bo pan jako dyrektor programowy na pewno to wie. To jest znana twarz, kontrowersja, czy może ciekawy program? Jak pan to widzi?
Emocja. Tylko emocja. Nikt nie lubi letniej wody.
Czyli to można podciągnąć do kontrowersji, że widz w telewizji chce kontrowersji, czy raczej emocji takich, że wzruszyć, pośmiać się, takie emocje?
Przede wszystkim kontrowersja też jest potrzebna, ale w pewnych określonych programach.
A co dla pana jest najbardziej ekscytującego, gdy szykuje pan nową ofertę programową?
Szukam kleju do widza, żeby mógł się przykleić widz do mojego telewizora.
I jakie propozycje w tym sezonie będzie pan miał dla widzów, żeby się przykleili do tego telewizora? Pytając inaczej, jaka będzie ta oferta programowa wiosenna?
Wyróżnia ją, y, wyróżniają ją dwa programy, czyli Taniec, który ma nową obsadę, nowe gwiazdy, i Must Be The Music, który wraca po dziewięciu latach. Teraz jest taki trend na rynku, że wracamy do starych formatów, bo P R już kiedyś zrobił dużo. Ja z tym formatem zostałem i telewizja z jakiegoś powodu nie chce go dalej robić. To jest niezmiernie ważna sytuacja takich rynkowych prawideł. No nie można zajeździć formatu, bo wszyscy się znudzą. Więc trzeba od czasu do czasu zrobić pauzę, poczekać, żeby zatęsknili. Widział pan, co dzisiaj się działo na sali, jak pojawili się chłopcy wspinający się na linach?
Jeden sezon przerwy i nagle wszyscy wracają do ninży z ogromną radością. Wychowaliśmy, ja uważam, wielką gwiazdę tego Janka, który tam wspinał się na linię, który został polskim ninją. To będzie za chwilę dyscyplina olimpijska. Byłem raz na nagraniu raptem, bo nagrywamy to daleko w, w Chorzowie, bo tam jest basen, można to robić w basenie. To są niesamowici ludzie, to jest, Boże, tam jest wszystko to, co lubimy też w telewizji. Krew, pot i łzy.
Czyli rozumiem, że to samo stało się z programem Twoja twarz brzmi znajomo, że ten program musi sobie trochę odpocząć, żeby widzowie za nim zatęsknili.
Dokładnie y, to pan nazwał. A w tym czasie wróciliśmy po dziewięciu latach do Must Be The Music.
A dlaczego warto w piątek włączyć Must Be The Music? Co pana zdaniem tam będzie tym najlepszym klejem w tym Must Be The Music?
Pierwszy rozrywkowy dzień. Już się skończył tydzień. Ten tydzień się kończy jednakowo na prowincji, jak i w dużym mieście. Generalnie chcemy mieć coś fajnego w telewizji w piątek. Polsat jest jakby najmocniej odbierany poza dużymi miastami, chociaż cieszymy się, że nawet teraz wracamy do dużych miast. I program muzyczny to jest przez lata wywalczone. Myśmy zmieniali, proszę, pamięta pan, że Taniec z Gwiazdami był w poniedziałek.
Pamiętam.
Najgłupszy pomysł świata. Bo w poniedziałek się nie tańczy. W poniedziałek się trzeba skupić na tygodniu.
Mnie bardzo zastanawia, jaki program panu się marzy, żeby znalazł się kiedyś w ofercie programowej Polsatu, bo pan jest osobą ambitną. Jaki program chciałby pan stworzyć albo ściągnąć do Polski?
Wie pan, to pracujemy nad tym. To jest, ja bardzo bym, bardzo boleję, że ten polski rynek produkcyjny jest bardzo skromny. Bo generalnie nasz rynek jest skromny. Ale jak to mówił profesor Bartoszewicz, jak się jest panną bez urody i bez posagu, to przynajmniej trzeba być miłym. I tak trochę jest, bo on to mówił o Polsce. I tak trochę u nas w tej Polsce jest. Więc zmieniają się mody, zmieniają się ludzie. Nie ma co płakać, że z telewizji odeszli młodzi ludzie, bo mają swoje TikToki, swoje media społecznościowe i telewizja to jest przekazior ich staruszków, jakiś anachroniczny i bez sensu. Ale widział pan, jak pojawiła się y, Freestyle'owa gwiazda z mediów w Tańcu z Gwiazdami, influencerka.
Wszyscy oszaleli.
No i tak jest. I staramy się w każdym programie mieć taką osobę, bo to jest szansa też na pewną fajną rozmowę w domu, że młody czy młoda powie swoim rodzicom, kto to jest.
To właśnie bardzo mnie ciekawi, dlaczego decyduje się pan co jakiś czas zatrudniać influencerów w produkcjach Polsatu.
Bo one odmładzają nam format, sprawiają, że przed telewizorem, ja to mam namacalne, pobadane, że przed telewizorem zasiadają i młodzi, i starzy.
Czyli teraz będzie coraz więcej influencerów w telewizji. Widzi pan taką przyszłość?
Starzy uciekną. Chce mnie pan namówić do tego, żebym przegrał? Nie. To trzeba ważyć. Na razie jest po jednym influencerze w programie. Wszystkie żugajki, wszystkie mam, ma fashion. Pamięta pan te, te historie, co sezon urastały do mega gwiazd.
Jest,
Telewizyjnych, telewizyjnych, bo gwiazdami e, w sieci były wielkimi i są wielkimi.
kończąc naszą rozmowę, jest pan już w Polsacie od dwóch lat. Co uważa pan za swój największy sukces?
Że coraz bardziej uczę się odczytywać widownię Polsatu. Że coraz więcej wiem, kto mnie ogląda.
Wiele osób uważa za pana sukces podniesienie z kolan Tańca z Gwiazdami. Jak się panu to udało, że ten program w dalszym teraz jest aktualnie bardzo znaczący na rynku?
Wie pan, ja go kiedyś ściągnąłem do Polski. Ja się w nim bardzo zakochałem. Zrobiłem sobie przerwę od tańca, ale taniec nie robi, zrobił sobie też przerwę ode mnie. Poszedł do konkurencji, więc ja spokojnie za tańcem.
W Tańcu z Gwiazdami od samego początku jest pani Iwona Pavlović. Co sprawia, że ona w tym formacie się utrzymuje i nie jest zmieniana?
Jest legendą, ikoną.
A pan,
Jest, jest, wie pan, starym sędzią, a nie neosędzią.
a pan jako dyrektor programowy czasem podpowiada jury, że tu trochę przyciśnij?
Nie, nie, to jest, tu nie wolno w tej sprawie. Oni mają swoje zdanie, oni muszą się tego nauczyć sami. Nauczyłem się, że drobna korekta zawsze wyjdzie na, na światło dzienne. Nie, tego już nigdy nie robiłem za wiele, ale teraz nie robię już zupełnie.
A czego nie wybaczy pan nigdy gwieździe? Bo pan z tymi gwiazdami często obcuje. Jakie zachowania pana zdaniem są niewybaczalne? No na pewno coś tam się takiego panu gdzieś tam na myśl natacza. Coś, co nie jest wybaczalne. Co pana zdaniem nie jest wybaczalne? Bo
Mam takie słowo, ale boję się go powiedzieć. Generalnie jest mi przykro, jak Gwiazdy zmieniają stacje jak rękawiczki, bo to znaczy, że nigdzie nie zagrzeją miejsca. I widzowie to widzą jak ja.
I w takiej sytuacji jest pan tak bardziej z dystansem już do takiej gwiazdy, do przyszłej współpracy nastawiony?
Nie, jak walczy o życie, to ją rozumiem, ale jak robi tak to mimochodem, bo się nie może odkleić od zapachu studia telewizyjnego, to tak.
A jakie w ogóle relacje pan lubi mieć z gwiazdami?
Oszczędne.
Oszczędne, czyli co to znaczy? Bo niektórzy widzowie mogą nie wiedzieć, jak to zinterpretować.
To znaczy ja szanuję siebie, szanuję ich. Chciałbym, żeby one szanowały mnie i szanowały siebie. To wszystko polega na szacunku.
Ale nie chce pan, żeby to były relacje koleżeńskie?
One są koleżeńskie, ale nie nachalne. Ja mówię wszystkim swoim współpracownikom, przyjaciół się ma w Polsacie o jedenastej, dwudziestej pierwszej piętnaście.
To mam do pana ostatnie pytanie. Co do Sylwestra, narastają tam legendy, że gwiazdy polskie za występ dostają pół miliona złotych. Jak ocenia pan prawdziwość tych stwierdzeń z portali plotkarskich?
To świetnie. Świetnie, wie pan, jak możemy zapłacić gwieździe taką kasę, to jesteśmy zajebiści.
Ale czy to na polskim rynku tak to działa, że takie kwoty są oferowane polskim wokalistom, wokalistkom?
Wie pan, jak Musk będzie organizował Sylwestry, to może będą takie stawki. Choć sam pamiętam taką historię, kiedy nasza stacja zapłaciła jednej wielkiej brytyjskiej gwieździe milion dolarów. Więc to wszystko jest możliwe. Ten rynek ciągle pracuje. Ta gwiazda była nam wtedy bardzo potrzebna.
A komu udało się zarobić taką kwotę z brytyjskich gwiazd?
No nie mogę chyba powiedzieć.
To nie, to, to kończymy w takim razie. Ale ja zawsze lubię być ciekawski, bo ja chcę przynieść wiele ciekawostek dla widzów. I co teraz ja mam zrobić w tej sytuacji?
Nie puścić.
<laughs> Dla mojej informacji. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.